Twoja praca na tym świecie nie polega na odnalezieniu miłości. Twoim zadaniem jest odnalezienie wszystkich barier, które stawiasz na drodze miłości. Te słowa Neale'a Donalda Walscha ukazują istotę naszej egzystencji. Szukając miłości w zewnętrznym świecie, zapominamy, że kluczem jest uwolnienie się od naszych wewnętrznych ograniczeń. To oczyszczanie serca i umysłu, byśmy mogli pełniej doświadczyć i wyrazić miłość wobec siebie i innych. Często to nasze przekonania, lęki czy uprzedzenia stają się murami, które blokują nam dostęp do prawdziwej miłości. Zrozumienie, że praca nad sobą, nad uwolnieniem się od tych barier, jest kluczowym elementem, prowadzi do głębokiej przemiany i otwiera drzwi do autentycznego doświadczenia miłości w jej najczystszej postaci. Zawsze istnieje jedna rzecz, którą możesz zrobić, a która zmieniłaby wszystko. Te słowa Neale'a Donalda Walscha przynoszą nadzieję i perspektywę nawet w najtrudniejszych sytuacjach. W życiu, pełnym wyzwań i zmian, często odczuwamy bezsilność, ale istnieje potężna siła w jednym wyborze, w jednym działaniu. Nawet najmniejszy krok w kierunku pozytywnej zmiany może wywołać efekt kulminacyjny, który radykalnie odmieni nasze życie. To zachęta do działania, do podjęcia konkretnej decyzji lub kroku, wierząc, że nawet najmniejsza czynność może wywołać potężne skutki. To przypomnienie, że każdy moment jest szansą na transformację i że nawet najmniejsze działanie może mieć ogromny wpływ na naszą przyszłość. Twoje uczucie oburzenia na coś jest silnym znakiem tego, że coś jest nie tak. Oburzenie jest naturalną i ważną reakcją. Słowa Neale'a Donalda Walscha przypominają nam, że nasze emocje mają głębokie znaczenie. Oburzenie nie jest wyłącznie negatywną reakcją, lecz sygnałem, że coś w naszym życiu wymaga uwagi. To naturalna odpowiedź na sytuacje, które nie zgadzają się z naszymi wartościami lub granicami. Kluczowe jest jednak nie utrzymywanie się w oburzeniu, lecz zrozumienie, co ono sygnalizuje i jak możemy skutecznie zareagować. To wezwanie do świadomości własnych emocji, by móc odpowiednio na nie zareagować i działać zgodnie z własnymi wartościami, wzmacniając jednocześnie zdolność do współistnienia z innymi. Twoje życie nie jest odkryciem samego siebie. To stworzenie samego siebie.
Te słowa Neale'a Donalda Walscha skupiają się na aktywnym procesie kształtowania naszej tożsamości. Istnieje różnica między odkrywaniem siebie a tworzeniem siebie. Nie jesteśmy pasywnymi obserwatorami własnego życia, lecz aktywnymi uczestnikami, którzy kształtują swoją rzeczywistość poprzez wybory, działania i reakcje. To wezwanie do przejęcia odpowiedzialności za swoje decyzje i kształtowanie swojego losu. W procesie tworzenia siebie możemy eksplorować, rozwijać się i zmieniać, nie ograniczając się do jednej, już istniejącej prawdy o sobie. To inspirująca perspektywa, która zachęca do świadomego działania, kreatywności i ciągłego rozwoju w drodze ku tworzeniu własnego, autentycznego życia. Nie bój się swojego największego życiowego przeznaczenia. Bój się jedynie nieodkrycia go. Te słowa Neale'a Donalda Walscha przynoszą przypomnienie o sile, jaka tkwi w poszukiwaniu i realizacji naszego prawdziwego przeznaczenia. Często lękamy się, że nasze największe cele i marzenia są zbyt odległe, złożone lub niemożliwe do osiągnięcia. Jednakże prawdziwym wyzwaniem jest niepodjęcie wysiłku, by poznać nasz prawdziwy cel w życiu. To zachęta do odwagi, byśmy poszli dalej, zanurzyli się głębiej w poszukiwaniu tego, co naprawdę kieruje naszą duszą. Właśnie w tym odkrywaniu i podążaniu za tym, co nas naprawdę pasjonuje, tkwi nasza siła, nasza autentyczność i nasze spełnienie. Nie trzeba naprawiać świata. Trzeba tylko opuścić swoją głowę, by zobaczyć, że świat jest już naprawiony. Te słowa Neale'a Donalda Walscha kierują naszą uwagę na inny sposób patrzenia na świat. Często skupiamy się na próbach naprawienia otaczającej nas rzeczywistości, nie zdając sobie sprawy, że świat niekoniecznie potrzebuje naszej naprawy. To wezwanie do odłożenia naszych uprzedzeń, ocen i przekonań, byśmy mogli zobaczyć piękno i doskonałość, które już istnieją wokoło nas. Poprzez zmianę perspektywy, poprzez zdobycie odległej perspektywy, możemy dostrzec, że świat nie jest taki zły, jak się nam czasem wydaje. To wezwanie do przyjęcia zaufania do samego siebie i otoczenia, byśmy mogli dostrzec piękno i harmonię, które już istnieją wokół nas. Wszystko, co robimy, jest wyborem. Robimy swoje wybory z miłości lub lęku.
Te słowa Neale'a Donalda Walscha przynoszą głęboką refleksję na temat naszych decyzji i motywacji, które nimi kierują. Życie składa się z ciągłych wyborów, a nasze intencje przy podejmowaniu decyzji są kluczowe. Czy podejmujemy je z miłością, czy też z lękiem? To, co kieruje naszymi wyborami, wpływa na naszą rzeczywistość. Decyzje podejmowane z miłością prowadzą do harmonii, empatii i współistnienia, podczas gdy te podejmowane z lękiem mogą prowadzić do konfliktów i separacji. To przypomnienie o potędze wyboru i świadomości, że nasze intencje mają ogromne znaczenie w kształtowaniu naszego życia oraz relacji z otoczeniem. Lęk to tylko przedsmak tego, co wydaje się być niemożliwe. Słowa Neale'a Donalda Walscha skupiają się na naturze strachu i ograniczeń, które tworzy w naszym umyśle. Lęk często działa jak przedsmak tego, co uważamy za niemożliwe. To tylko pozorna bariera, która blokuje nasze działania. Kiedy podejmujemy wyzwanie stawienia czoła naszym lękom, odkrywamy, że rzeczy, które wydawały się poza zasięgiem, stają się możliwe do osiągnięcia. To wezwanie do odwagi i przekraczania własnych granic, doświadczania rzeczy, które mogą się wydawać trudne lub nierealne. Kiedy zrozumiemy, że lęk jest tylko etapem na drodze do osiągnięcia tego, co pragniemy, otwieramy się na możliwość spełnienia naszych marzeń i realizacji naszych celów. Twoja moc nie pochodzi z tego, kim jesteś, ale z tego, kim wybierasz być. Słowa Neale'a Donalda Walscha kładą nacisk na naszą zdolność do kształtowania własnego życia i osobistej mocy. Nie chodzi o to, kim jesteśmy na poziomie zewnętrznym, lecz o nasze wybory, postawy i działania. To, kim stajemy się i jak wpływamy na świat, zależy od naszych decyzji i wartości. Nasza siła nie wynika z cech fizycznych czy pozycji społecznej, lecz z naszych wyborów opartych na miłości, współczuciu i autentyczności. To wezwanie do świadomego podejmowania decyzji i działania w sposób zgodny z naszymi wartościami, co prowadzi do odkrycia wewnętrznej mocy i wpływu na otaczającą rzeczywistość. Twoje życie nie jest ostatecznym wydarzeniem, lecz procesem stałego tworzenia się. Słowa Neale'a Donalda Walscha skupiają się na dynamice rozwoju i ciągłego zmieniania się.
Życie nie jest statycznym punktem docelowym, lecz nieustannie ewoluującym procesem. To wezwanie do akceptacji zmian, do ciągłego wzrostu i rozwoju, zamiast skupiania się na stałym osiągnięciu pewnego celu. Gdy rozumiemy, że życie jest nieustannym płynięciem, zaczynamy czerpać radość z procesu, z podróży, z każdego kroku w stronę naszych marzeń. To zaproszenie do bycia elastycznym i otwartym na nowe doświadczenia, do ciągłego poszukiwania i doskonalenia siebie, czerpiąc przyjemność z samej podróży życiowej.
Napisz w komentarzu, czy udało Ci się odkryć swoje przeznaczenie lub pasję, którą czujesz całym sobą, że chcesz to robić i to jest właśnie to? Dla mnie takim wyznacznikiem jest wzruszenie, gdy myślę o swoim przeznaczeniu. Zawsze chciałam robić coś, co ma znaczenie, daje ludziom radość i zmienia świat na lepszy. Obejrzyj coś jeszcze. Każdy materiał na tym kanale jest pełen dobrej energii. Jeśli podoba Ci się ten film, polub go, podziel się z innymi, w komentarzu napisz swoją refleksję. Jeśli chcesz, możesz postawić mi kawę. W opisie jest link. Trzymaj się cieplutko. Twoja kolorowa wizja życia.